Witajcie, dzisiaj nagramy Znajdź Miłość, odcinek pierwszy. Rok tysiąc siedemset osiemnasty. Mała wioska na obrzeżach Francji. Perełka, gdzie ty jesteś? Ech, brat, gdzie jesteś? Co się stało? Przybiegłem tak szybko, jak mogłem. Alain czeka na ciebie w domu. Alain? Czego chce? Zobaczyć się z tobą oczywiście. Jest twoim przyszłym mężem, jakbyś nie wiedziała. Proszę, nie przypominaj mi o tym. Wszystkie dziewczyny we wsi ci zazdrościły, kiedy ojciec wybrał go dla ciebie. Chcę wyjść za mąż za kogoś, kogo kocham. Z czasem go pokochasz. Poza tym pomyśl o swojej przyszłości. Myślę, Henry, być szermierzem, to to chcę, tego chcę. Chcę być wolna. To są tylko marzenia, siostrzyczko. Musisz dorosnąć i robić to, co do ciebie należy. Nie po to uczyłem cię władania mieczem, żebyś zachowywała się w ten sposób. Chodź już, siostro. Nikt nie powinien cię widzieć w tym stanie. Przynios- przynosiłem dla ciebie ubrania na zmianę. Idziesz do stodoły, żeby się przebrać. Hmm. Te ładne. Kochana siostra, on ma takie szczęście. Perełka, gdzie byłaś? Dziecko, Alain czekał na ciebie. Zmień temat. Alain, świetnie wyglądasz, dobrze cię widzieć. Alain przyszedł omówić szczegóły wesela. To będzie najszczęśliwszy dzień w, w moim życiu. Obie rodziny mogą wiele zyskać na tym sojuszu. Wszyscy poza mną. Twoja wściekłość przykuwa uwagę Alaina. Alain, jest na... jeśli naprawdę kochasz mnie i szanujesz, chyba możesz spełnić jedną moją prośbę. Nie chcę dać ci, ci szansę na zdobycie mojego serca w pojedynku. Jeśli potrafisz mnie pokonać, poślubię cię. Ale jeśli wygram, to mam nadzieję, że to uwolni mnie od twych zaręczyn. Co za tupet, oszalałaś? Wściekły Alain wychodzi, Henry pośpiesza za nim.
Perełka, wiesz, ile kosztowało mnie zdobycie jego uwagi i uczynienie cię jego narzeczoną? Perełka, Alain chce z tobą porozmawiać. W oczekiwaniu na ciebie Alain nerwowo przechadza się po stodole. Walczmy. Nie, ch- nie chciałem przekonać cię, że robisz błąd. Przepychasz się obok Henry'ego i zdejmujesz ze ściany swój treningowy rapier. To nie będzie wyrównana walka, jeśli nie dasz Alainowi swojego miecza, Henry. Chyba żartujesz. Alain pośpiesznie łapie za miecz Henry'ego i pojedynek się zaczyna. Kilkoma szybkimi ruchami rozcinasz koszulę Alaina, który upuszcza swój miecz. Dość, nie pozwolę się tak obrażać. Zaręczyny zakończone. Razem z Henrym patrzycie, jak Alain idzie w stronę waszego domu. Czekacie na zewnątrz. Jestem pewna, że rodzice się wściekną. Po jakimś czasie Alain opuszcza dom, rzucają ci groźne spojrzenie. Twój ojciec wychodzi za płaczącą matką. Perełka! Coś ty narobiła. Nie mów tylko, że się z nim pokłóciłaś. Tak zrobiłam. Chciałam dać mu szansę, żeby udowodnił, że... Gdzie twój brat Henry? Tak, ojcze. Wynoś się stąd. Chcesz odrzucić jedyną córkę tylko dlatego, że nie chcę być niewolnicą z, z twojego wyboru. Nie mam córki. Wycierając łzy, bez niczego, tak jak stałaś, biegniesz do stodoły. Koniec odcinka. Do zobaczenia do drugiego. Pa, pa.